Widzenia z tej strony KUBA, a dzisiaj testujemy y, 4 Cedevity. Zacznijmy od pierwszej, takiej żółtej. Dobra, testujemy.
Lemon sorry.
Dobra, jest dobre, teraz y, to oceniam takie 4 na
Lemon.
Nie, ciocia, nie, ja się z ciebie nie śmieję.
10, teraz y, testujemy pomarańcze.
Ja cię bardzo lubię, ciocia.
Ja ciebie też bardzo lubię.
Tak lubię.
No to takie słabsze, bo to w ogóle prawie smaku nie ma. Więc to ocen- oceniam 3 na 10. Dobra, teraz testujemy y, s- taki smak ananas mango.
Trzecią bierzesz, Madzia? Ej, Dobra.
Za mało tu tego dodałem, ale to oceniam tak 8 na 10. Dobra, teraz testujemy.
Bardzo bym chciała spróbować tego.
Co to jest za smak?
Chyba cytryna i jakaś, jakiś bez czy coś.
Nie, pomarańcza.
No, cytryna i chyba bez, to niebieskie po prostu.
Nie, pomarańcza jest tu.
Bo ja czytałam kiedyś o tym i taki bazga to jest chyba bez.
Baz gazu.
O, to oceniam akurat y, 9 na 10. Dobra, to by było na tyle. Narka. O.